O, rysa na szkle to dzisiaj była faktycznie, kurde. Jak to się mówi? Jeździłem w koło komina, nawijałem głupoty, że, że jest yy, wichury, że to się dzieje i nie trzeba było dużo czekać. Ostatnim kursem jadę. Była gdzieś dwunasta, szef dzwoni, a czy mógłbyś do Szwecji, a bo to, a bo tamto, bo spadło drzewo na pociąg, czy pociąg przejechał drzewo i się rozkraczył i trzeba jechać do Karlstad. No. Także licznik dzisiaj zakończył się na sześćset dziesięciu kilometrach. Yy, średnie spalanie, nawet dwadzieścia siedem zjechałem. Tu jest jego jakiegoś tam ogólne total, a tu jest sam, sama jazda. Czyjaś dwadzieścia sześć i siedem, to ktoś to tu jeździ. Tu jest, a to jest moje od dziś, dzisiaj start. No i dwanaście godzin dnióweczka od szóstej dwadzieścia pięć do dziewiętnastej. trzynaście godzin. Dokładnie. dwadzieścia pięć po zacząłem po szóstej dzisiaj. Dobrze mówię? szósta trzydzieści cztery. No, no to tu jeszcze podciągnę, bo jest syf oczywiście, bo to się wiozło pełno ludzi. Jak śmieci, wszystkiego na fotelach, bo to dzieci dzisiaj tu go kończą się. No to to spalone jest, ale wszędzie są, o, to ja nie będę tego sprzątał, ale będą sprzątali to. Ale trzeba przejść, mamy obowiązek grubsze śmieci pozbierać, podnieść im to, te podnóżki wszystkie takie tutaj, nie wiem, kurde, to słabo widać. Te podnóżki tu, żeby nie były na dole, jak będą zmywać podłogi mopem i tu przychodzą dziewczyny w nocy sprzątać, odkurzać. A jutro jeżdżę tym samym, więc go nawet nie tankowałem, bo mam dość. Nie miałem obiadu, bo nie byłem przygotowany. Jedynie jakąś tam kawę wypiłem i o, widać, że będę... Jest dowód, że byłem w Szwecji. Po szwedzku. S E. I zjadłem croissanta tak zwanego, czyli takiego rogalika. No i nie było, bo tam pół godziny robiłem pauzy, ale to była masakra, bo ludzie już przylecieli, bo tam gdzieś od, od jedenastej godziny stali, żeby te, najpierw musiały te z Oslo przyjechać autobusy, żeby zabrać ich tam, no i, i ludzie się rzucili, że chcą do autobusu, że to, że tamto, no i no weź tu nie wpuść, no to dobra, to te bagaże poładowałem i zresztą mi zależało też jak najszybciej jechać, bo wszyscy kierowcy musieli zrobić czterdzieści piątki, a ja, a ja mogłem zrobić tylko trzydziestkę, bo piętnastkę zrobiłem na dworcu, jak żeśmy stali, właśnie jak żeśmy tam, zanim się roz, jak na to się mówi, zanim nam rozdzielili ludzi, co, jak tam jechać, także no i lubię coś takiego, akcja, nie byłem nigdy tam, także też jazda. To jest inaczej jechać ciężarówką, nikt ci na plecach nie stoi, a tutaj ludzie, kurde, od razu za tobą, nad plecami, tu nie popatrzysz na, na G P S a, nie, nie pobawisz się telefonem, bo wszyscy patrzą, o. <clears throat> Także nie jest to wesołe, a tam, kurde, jest... A, to nic nie widać, cholera. Może włączę światła? Też nie będzie widać. Może zaś podświeci? Nie. Stoi Wolwiak, yy, chyba wynajęty, albo jakiś, bo to nie w naszych kolorach, także nie mogę. Tu nie można włączyć. Jak wyłączy się światło, to już nie można włączyć.
Yy, ale stoi, musicie mi uwierzyć. A może tak zrobię, bo trzeba zgasić światło, bo wtedy jak światło... Nie, nie będzie go widać. Tam stoi Volvo. To nowe, trzyosiowe, długie, z takimi fajnymi, z fajnym takim grillem i, i znaczy nie grillem, tylko z, z taką, jak to się mówi, takim pałąkiem na górze i z lampami dodatkowymi. Także gdzieś na... O kurde, no włączę długie światła, będzie go widać? No nie będzie go widać, dobra, nieważne. Także, jak to się mówi, człowiek... Mi to pasuje, bo ja chcę więcej godzin robić, jak tu jestem, wiadomo. Nie zależy mi tam na sześciu czy siedmiu godzinach, no ale było bez jedzenia, bez niczego i bez czasu na, na to, żeby cokolwiek zrobić, także, także było. Wyłączymy światło, już kartę sobie wyciągnę już teraz. A nie, bo miałem wydruk zrobić. Zobaczyć, ile mi tego czasu jazdy zostało. Dobra, porobię wydruki, przejdę ten autobus, trochę ogarnę. O, wszystko, wszystko zaciemnia, bo, no bo hmm, teraz będzie trochę widać. No bo to światło jest takie, jakie jest, no ale tak się dzisiaj dzionek skończył, fajnie, kurde. Zamknął się, może tak jeszcze być kiedy. Jutro też, jutro mam, jutro mam dłuższą, nie, jutro mam osiem i pół godziny zmianę, także to nie będzie tego nic. Dobra, miłego wieczoru.